Co ty tutaj robisz? Wystraszyłeś mnie. Zapomnij o mnie. Co ty tutaj robisz? Co? Wiem, to twój dom i masz prawo chodzić dokąd chcesz i robić co chcesz. Chciałem się napić wody. Znowu pijesz wodę prosto z butelki. A, rzeczywiście. Jak sama wiesz, to stare przyzwyczajenie. Jestem niereformowalny, ale ty też. Jak to? Jak to? Ugotowałaś sobie warzywa na obiad, a teraz podjadasz chleb z masłem i cukrem. Zajmij się swoimi sprawami. Nie martw się, nikomu nie powiem. Moje usta są zamknięte na 7 pieczęci. To już idź. Idę, matko, ale przedtem zdradzę ci wspaniały przepis. Patrz, pokażę ci. Oto chleb. Posmaruj masłem. A teraz dżemem. I...